Cześć kochani, hej, witajcie na kanale Redhead. Odzywam się do Was po długiej nieobecności. Mam w tym momencie dosyć ciężki okres w życiu, muszę się uporać z pewnymi kwestiami, także trochę mnie nie było, możliwe, że trochę mnie jeszcze nie będzie, ale dziękuję Wam za wiadomości na Instagramie, interesujecie się, jesteście zaangażowani, także tak, jestem, ale czuję się podle i żeby poprawić ten swój podły nastrój, postanowiłam, że zamówię biżuterię. Napisała do mnie firma Dazzling Vivian z propozycją współpracy, że mi podeśle trochę biżuterii, ja ją sobie sprawdzę, przetestuję, opowiem Wam, pokażę. Także pomyślałam, że w sumie to jest dobry pomysł, aby poprawić swój nastrój, swoje samopoczucie. Mam nadzieję tylko, że biżuteria będzie fajna i że faktycznie to moje samopoczucie się poprawi. Także nie będę już przedłużać, sprawdźmy, co to będzie. I jest tutaj paczka, jeszcze nierozpakowana, porządnie wypchana, taka solidna i czas ją po prostu otworzyć. Także ja lecę po nożyczki i ją wspólnie otwieramy. Ok, otworzyłam i tutaj mam trzy pudełka, takie bardzo y, porządne, fajne, bo y, chronią biżuterię, to jest ich zadanie. Może jeżeli chodzi o ich y, imaż, <laughs> o ich wygląd, to y, no nie jest to do końca mój styl, ale najważniejsze to to, że chronią biżuterię, która mam nadzieję jest w nich, także super, naprawdę ekstra. Wow, coś tutaj jeszcze jest, czekajcie, jakieś tutaj mam jakąś kopertę? Cóż to jest? Aha, chyba już wiem, to jest certyfikat, słuchajcie, to jest certyfikat, który odnosi się do mm, jakości diamentu, brylantu, ale o tym za chwilę. Wiem, że teraz jesteście w dosyć dużym szoku. Biżuteria z diamentami. Tak, tutaj w tej biżuterii, a przynajmniej w niektórych po prostu propozycjach, będą się znajdowały diamenty. Jestem niesamowicie ciekawa, jak to będzie wyglądało, ponieważ to nie są takie prawdziwe diamenty, które się wydobywa z podziemi. To są diamenty stworzone w laboratorium. Takie diamenty, które wydobywa się z podziemi, takie naturalne diamenty. Wiadomo, że one się tworzą kilka milionów lat, się tworzyły i w ogóle są bardzo, bardzo, bardzo stare. Te diamenty stworzone w laboratorium ponoć są wytwarzane w ciągu kilku tygodni, także jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało. Dobra, nie przedłużam. Wszystkie linki do rzeczy omawianych w filmie znajdziecie oczywiście standardowo w opisie tego filmu na dole i na hasło Redhead piętnaście macie zniżkę w sklepie Dazzling Vivian, także wiecie, zbliżają się święta.
Wow.
Zbliżają się walentynki niedługo, to dobry moment, aby sobie zrobić prezent, czy komuś bliskiemu, czy właśnie sobie, bo my dla siebie też powinniśmy być bardzo bliskimi, kochanymi osobami. Także korzystajcie z kodu Redhead piętnaście, róbcie sobie zakupy. Oczywiście, jeżeli okaże się, że ta biżuteria jest tego warta. Także sprawdźmy. I pierwsza rzecz, którą sobie omówimy, to jest pierścionek. Pierścionek, który zamówiłam właśnie dla siebie, przede wszystkim stricte dla siebie, pozostałe rzeczy już dla mnie nie będą. Natomiast ten pierścionek jest właśnie na poprawę humoru i on jest, słuchajcie, przepiękny. Jej, jaki on jest śliczny. To jest srebro próby dziewięćset dwadzieścia pięć, czyli to jest Sterling Silver, tak się to srebro nazywa. I w tym pierścionku są kryształki Swarovskiego. Jest przecudowny, jest przepiękny. Teraz go widzicie na zbliżeniu. Jeja, jest cudowny. Ale się cieszę, prześliczny jest. I kolory tych kryształków są takie bardzo też ciekawe. Tutaj mamy taki kolor miętowy jakby, butelkowa zieleń, czyli ten kolor, który jest w zasadzie moim ulubionym. No i co najważniejsze, pierścionek jest regulowany, także on będzie idealny dla różnego rozmiaru palców. Ja mam palce dosyć, dosyć takie szczuplutkie, nawet bym powiedziała, że dziecięce. Ciężko znaleźć mi pierścionek, który będzie dla mnie dobry, dlatego zazwyczaj właśnie wybieram te regulowane. To jest troszeczkę śmieszne, bo to są takie pierścionki trochę jak dla dzieci, tak mi się zawsze kojarzy, ale nic w tym złego, jeżeli pierścionek jest naprawdę śliczny i pięknie wykonany. Trochę mi ten pierścionek przypomina biżuterię Tous. Także przecudowny, przepiękny pierścionek. Naprawdę nie spodziewałam się, że będzie tak pięknie wykonany. Wow, szok. Sprawdźmy, czy następna e, biżuteria mnie też tak zachwyci, bo wow. Następną rzecz zamówiłam z myślą o mojej mamie. Mam nadzieję, że ta rzecz okaże się naprawdę godną rzeczą, aby być prezentem dla mojej kochanej mamy. Jak wiadomo, kochana mama to musi być serce w biżuterii i oczywiście tak, tutaj jest serce, serce z diamentem i właśnie na ten diament tutaj otrzymałam certyfikat. Yy, zaraz się w niego zagłębię, tutaj przy Was nie będę tego robiła. Jeżeli jesteście ciekawi, to wejdźcie na stronę internetową i poczytajcie sobie o tych diamentach stworzonych w laboratorium. Słuchajcie, śmiesznie to brzmi o tych diamentach stworzonych w laboratorium, trochę jak jakaś podpucha, ale to jest też srebro próby dziewięćset dwadzieścia pięć. Ja cię...
Ten, ten diament jest po prostu przepiękny. Jak prawdziwy. No, w sumie jest prawdziwy, bo one się w zasadzie mają niczym nie różnić. Nie wiem, wiecie, no, może to tak producent po prostu obiecuje. One, podobnie jak te naturalne diamenty, mają podobną, podobny skład chemiczny, wiecie o co chodzi i tak dalej, i tak dalej. Takie rzeczy, na których ja się zupełnie nie znam. Znam się natomiast na tym, jak diamenty wyglądają, bo bardzo często je oglądałam. Zresztą mam też pierścionek zaręczynowy z diamencikami takimi małymi i powiem Wam, że ten diament jest przepiękny. Zrobię Wam zbliżenie jeszcze na ten diament, na ten detal. Wygląda to obłędnie, przepiękny naszyjnik i też cudownie wykonany. Jejciu, jakie to jest cudowne, jakie to jest piękne. Wow, nie mogę się po prostu napatrzeć. Ale się cieszę, cieszę się bardzo, że moja mama będzie miała taki wspaniały upominek. Jejciu, mam nadzieję, że nawet widzicie teraz, jak to się mieni. No ten diament jest jak prawdziwy po prostu totalnie. Cudo. Wow. I ostatnią rzeczą, którą zamówiłam, jest też naszyjnik i też na prezent, tym razem dla teściowej. Także jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało. Z tego co pamiętam, to będzie biżuteria, to będzie naszyjnik, a raczej zawieszka w kształcie płatka śniegu. I teraz też troszeczkę chce mi się śmiać, bo śmiesznie to wygląda dla tej mamy prawdziwej, biologicznej biżuteria z serduszkiem, a dla teściowej biżuteria z lodem. Tak, <laughs> oczywiście żartuję, ale zabawnie wyszło. No i jest ten naszyjnik też przepiękny, wow, po prostu słuchajcie, to pierwszy rzut oka i już mam takie wow. To jest też srebro próby dziewięćset dwadzieścia pięć i ten naszyjnik ma po bokach też prawdziwe diamenciki, to znaczy te diamenty wykonane w laboratorium, a w środku wydaje mi się, że to jest taki butelkowo-zielony kryształek Swarovskiego. Przepiękny też naszyjnik, super jest. I widzę, że on jest chyba trochę dłuższy niż poprzedni, więc też spoko, starsze osoby wolą takie dłuższe naszyjniki niż takie krótkie czokery. Wow, boski jest, aż po prostu ślinę znowu łykam z wrażenia, naprawdę jest przepiękny. Widzieliście go w przybliżeniu, także naprawdę boski. Boska biżuteria, nie mogę się po prostu napatrzeć, nachwalić, to aż pewnie sztucznie wygląda, ale naprawdę jestem pod wrażeniem, po prostu pod wrażeniem. Także też jestem bardzo wdzięczna firmie, że do mnie napisała, że chciała mi wysłać coś do sprawdzenia. Wow, naprawdę, ja zawsze jestem z Wami szczera, nigdy nie owijam w bawełnę, jak coś mi nie pasuje, to mówię wprost, że mi nie pasuje. Ta biżuteria to po prostu złoto. Co prawda złotem nie jest, bo jest srebrem, Ale wow. I kochani, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że mi towarzyszyliście. Bardzo chciałam razem z Wami przetestować, sprawdzić biżuterię Dazzling Vivian i powiem Wam, że się nie zawiodłam. Byłam bardzo ciekawa, czy ona jest warta swej ceny, w jakim stanie do mnie przyjdzie, jak będzie zapakowana chociażby, bo to też jest ważne. I bardzo mi się podoba, że do każdej biżuterii było dołączone oddzielne pudełeczko. Jeżeli chcemy dać komuś prezent, to takie pudełeczko jest jak znalazł. Super, po prostu biżuteria jest piękna, jestem nią zachwycona, jest warta swej ceny, także wszystko sprawdziłam i mogę Wam z czystym sercem ją polecić. Jeżeli się zdecydujecie na zakup biżuterii ze strony Dazzling Vivian, to pamiętajcie, że macie kod zniżkowy na hasło Redhead piętnaście, piętnaście procent zniżki, także śmiało życzę Wam miłych zakupów i wszystkiego dobrego. Trzymajcie za mnie kciuki, za moje samopoczucie i za wszystko, żeby w końcu się wszystko unormowało i było w porządku u mnie. Ja Wam też tego życzę, także tak. Buziaczki, pa pa.